Powiat Policki przeprowadził trzy przetargi na uprzątnięcie składowiska odpadów przy ulicy Kamiennej w Policach. Niestety nie udało się wyłonić wykonawcy. Złożone oferty znacznie przekraczały budżet, który został przeznaczony na realizację zadania. W związku z tym powiat policki szuka innych możliwości, które pozwoliłyby na realizację inwestycji. Przypomnijmy, że koszt usunięcia śmieci pozostawionych po dawnej firmie Ekorama szacuje się na około osiemnaście milionów złotych. W dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku powiat policki otrzymał z Narodowego Funduszu ponad piętnaście milionów złotych na rekultywację terenu. Termin realizacji zadania upływa z końcem sierpnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku.
Mamy też na uwadze to, że ten termin realizacji zadania zbliża się w bardzo szybkim tempie, a wszystkie procedury są z kolei czasochłonne, a żadna ze stron, zarówno Narodowy Fundusz, jak i zwłaszcza Zarząd Powiatu Polickiego, nie chciałby z tego zadania zrezygnować, a tym samym zwracać dofinansowanie, które już otrzymaliśmy.
Zarząd Powiatu w Policach stworzył plan naprawczy, który został przesłany do Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej. Z kolei dwudziestego czwartego marca został ogłoszony kolejny przetarg uwzględniający zmiany w harmonogramie i metodzie przeprowadzenia prac.